Witam serdecznie. <clears throat> Kosimy w sieci, jak przystało na dobrego kaczoreczka. Gramy białymi. Partia sprzed o, trzy i pół roku. Nie. trzy i pół roku. Gramy sobie gambit. Przeciwnik sobie buduje taki trójkąt i poszedł w kamienną ścianę. <laughs> No to co, kochani? No chce nas zamurować. To my też go zamurujemy. <clears throat> My też go zaraz zamurujemy. Mamy problem z gońcem. Nie może bić na C cztery, bo jak mawiał Ignacy Nowak, albo przynajmniej raz powiedział, z kamiennej ściany nie pozostanie nawet podmurówka. Pozdrawiam Ignacego, jeżeli mnie ogląda. I zagadka, proszę odpowiadać. Co wiecie o Ignacym Nowaku? Po jednym zdaniu wystarczy. I koni się pięć. I F cztery i my też gramy kamienną ścianę. Ale mamy problem z gońcem. Przerzucimy go najkrótszą leninowską drogą. Tak go przerzucimy. Przeciwnik powinien swojego przerzucać tak. Ale on chyba tego nie za bardzo wie. A no zaraz zobaczymy. Koniś E cztery. Goniec D dwa. Jak zbije, to będziemy mieli pasywnego gońca wymienionego. Skoczek D F sześć. No to idziemy. Ale on też idzie. I goniec H cztery. Były partie dwóch takich Volksdeutschów. Nie będziemy ich oglądać. Goniec E osiem. H trzy. <clears throat> Jesteśmy szybsi. Goniec H pięć i G cztery. Proszę bardzo. Ile razy? Raz, dwa i trzy. Więc możemy tak zagrać i prujemy. Przeciwnik powinien wycofać gońca na G sześć, ale on tu chciał się otworzyć. I my też, ale najpierw zrobiliśmy kuku. I dopiero teraz. Ten koń tu groził nieprzyjemnie. Jakieś G pięć czy coś. A teraz goniec musi odstąpić. Odszedł na G sześć, no ale na G sześć to on odstąpił nieszczęśliwie. To trzeba pokazać, że nie można wtrącić tu, ponieważ strzelamy na... Ojej, ale mi się wystrzelał. Strzelamy na dwóch. Także było goniec G sześć.
No i poskoczek bije G sześć. Myśmy mieli tu olbrzymią przewagę, którą byśmy doprowadzili do zwycięskiego końca. Jednakowoż zagrałem troszeczkę miętko, ale z drugiej strony na zablokowanie gońca. I proszę, kombinujemy jak kaczoreczek. <coughs> Własną śliną bym się udusił, ale dziękuję teraz za ratunek. Hetman B trzy. <coughs> Takie uderzenie wzdłuż dużej przekątnej. Koniś D pięć. No teraz trzeba zbić na G sześć, to nie ma co pytać, jakby kaczoreczek zakombinował. Trzeba zbić na E siedem. To jest, uwaga, kto wymienia, ten traci. W tym czasie wymieniamy, ażeby nie tracić czasu na odejście. I skoczek E cztery. To oczywiście trzeba było policzyć. Policzyć wariant, ponieważ czarny wpada. Mamy piona więcej, no i ale no gdzie nam da? Będzie nas szachował, koniś wskoczy, po co nam takie sztuki? Dlatego gramy wieża F trzy. I proszę, kombinujemy jak sieciowy kaczoreczek. Czas poleciał. Podciągnął do ataku drugą wieżycę, o tu na H jeden. B pięć. Oj, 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 oj. I teraz pytanie. Czy reagować? No nie reagować. Jak zareagujemy, coś się otworzy. A my nie chcemy tam grać, my chcemy tu. Hetman E siedem. Zdwajamy wieżycę. I co teraz? Kombinujemy. Czas leci, jak przysłowiowa doniczka z okna.
A my najprościej w świecie wycofujemy czarnego króla. To trzeba pokazać, że o, koniś go nie puszcza tu, a tu go wygania. Teraz widać, że jak król pójdzie na H osiem, dostanie pana Maciusia. Pan Maciuś jest dobry. Król poszedł na F sześć. Kombinujemy jeszcze raz. Czas się skończył. Gramy hetmanem na D trzy. Tu bronimy piona, a tu o. Jak obronić? Hetman nie może, wieża nie może, koniś nie może. Hetman nie może, bo mu skoczek pola odbiera, a skoczek nie może, bo hetman mu atakuje. Biedny zagrał tak. Naprawdę biedny, bo to takie ma ruch i nie może obronić. I jeszcze jedno dokładne posunięcie. Wieża D trzy. I podziękował. Czemu podziękował? Bo już nie pomaga. Bicie konisia, co sobie zaplanował, nastąpi pan Maciuś. Ten kaczoreczek, jak on w tej sieci kosi, hehe. Kosi, hehe.